Tak chwilę wiatr ja się uspokoił, ale już nie, żeby chociaż jedną serię rozegrać, ale oprócz, no tak, czekają, czekają, no, nie, oczywiście ja nie mam z Tobą cięto takiego typu informacji. Tak się piękny konkurs zapowiadał. No, no. zostało 12 par. A teraz zobaczymy co mają do powiedzenia Sebastian Tiffert i Andri Andy, Windhels. an die schwierige Windbedingungen jetzt für die Springer und für die jury vor allem

na jazdu, to wcale nie będzie takie łatwe skakanie. Jeśli w ogóle będzie. No, na chmury. no właśnie, I bardzo gwałtownie pogoda się zmieniła. Ja rośnie w siłę. To jest najgorsze. I to najgorsze, że właśnie rośnie ten... Nie to, że kręci to jeszcze najmocniejsze, podmuchy są właśnie, kiedy dzieje yy, w plecy skoczkę. Ja, das ist ganz normal, die Thermik kommt dann und äh, dann geht er wieder nach oben und dann dreht er um und dann geht es wieder, geht's wieder in den Hang hinunter. No, ja, und ich weiß nicht, was so ich, ich nadzieję, das nicht passiert, weil der Gehör ist nicht so stabilisiert. Ich habe die Idee, dass es etwas geht.